Punktualnie o siódmej rano. Spokojnej nocy i do zobaczenia.
Tu świat kręci się na kółkach. Motosfera w piątek o dziewiętnastej dwadzieścia i w sobotę o siódmej trzydzieści. Tylko w telewizji
Maciej Puchała.
Sponsorem Motosfery jest Volkswagen Centrum Wrocław, dealer samochodów marki Volkswagen i Volkswagen Samochody Użytkowe. Wrocław, ulica Brücknera. Sponsorem Motosfery jest A D D Motor, dealer Renault i Dacia. A D D Motor, Wrocław, Karkonoska czterdzieści pięć. Sponsorem Motosfery jest D and D, dealer Peugeot, dystrybutor najnowszej generacji samochodów typu S U V. D and D, Wrocław, Karkonoska czterdzieści pięć.
Katarzyna Lewandowska, witam Państwa w nowym roku i zapraszam na prognozę pogody, z której wynika, że jutro śnieg i wiatr, są też ostrzeżenia dla kierowców. Do Polski dociera głęboki i rozległy niż znad Estonii i Łotwy, a pogodę w kraju pogarsza strefa frontowa. Z północy płyną chłodne masy powietrza. Przez cały dzień dominować będą chmury i wszędzie popada śnieg. Wszędzie też będzie mocno wiało. Na Bałtyku sztorm do dziesięciu stopni w skali Beauforta. W ciągu dnia termometry wskażą od zera do dwóch stopni chłodniej tylko w górach i na przedgórzu. Tam nawet do minus pięciu. Popatrzmy, jak będzie u nas. Noc będzie pochmurna z opadami deszczu ze śniegiem. W górach spadnie do siedmiu centymetrów śniegu. Do tego powieje porywisty wiatr, który miejscami może być bardzo silny. A na termometrach od minus trzech stopni w Jeleniej Górze do dwóch w Legnicy i we Wrocławiu.
Rano zachmurzenie duże z opadami śniegu. W ciągu dnia niewiele się zmieni. Niebo szczelnie będą przykrywały chmury, a opady mogą być jeszcze mocniejsze. Chłodniej od minus trzech stopni w Jeleniej Górze do dwóch w Legnicy i we Wrocławiu. Ciśnienie będzie rosło, w południe wyniesie tysiąc pięć hektopaskali. Wiatr północno-zachodni umiarkowany, silny, okresami porywisty. Biometr niekorzystny, warunki drogowe złe z powodu opadów. Drogi będą bardzo śliskie. Przed nami kolejny rok. Podobno ma być niezwykły. Taką w każdym razie mamy nadzieję. Ja życzę Państwu wszelkiej pomyślności i zapraszam na nasze jutrzejsze prognozy. Do zobaczenia.
Dzięki Wam, naszym widzom oraz reklamodawcom w dwudziestej szóstej odsłonie akcji charytatywnej Reklama Dzieciom zebraliśmy pieniądze, które w całości przeznaczymy na pomoc potrzebującym dzieciom. Dziękujemy, że byliście z nami. Razem spełniamy marzenia.